Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałem poruszyć taki problem związany z pnączami. Mamy przed sobą tutaj akebię, którą posadziłem no już osiemnaście lat temu i w tej chwili co miesiąc muszę przycinać odrosty ze względu na to, że mają czasami ponad cztery metry, potrafią się po prostu wspinać. W tym moim przypadku tutaj te pnącza pną się po prostu po tujach od sąsiada. Muszę ich systematycznie przycinać. Pokażę Wam, jakie potrafią być te pędy. Bardzo długie. Także niestety ładnie kwitnie na wiosnę, ale nawet wytwarza owoce dosyć ciekawe. One w tej chwili jeszcze tutaj są takie zielone, potem są granatowe. Z tym, że niestety, jak to z, z wszystkimi pnączami bywa, jest problem. Trzeba pamiętać o tym, że trzeba ich systematycznie przycinać i mogą sprawić bardzo dużo kłopotów. Trzeba mieć to po prostu na uwadze. Mam ich dosyć dużo, cały szpaler, także mnóstwo roboty co miesiąc po prostu i muszę systematycznie przycinać, a potrafią się naprawdę wić na kilka, na kilka metrów. To tyle na dzisiaj. Do następnego.